Siemano widzowie, dzisiaj zagramy w tego Minecrafta. Zagramy sobie na Survivalu. Przetrwanie normalne. Czekajcie, zrobię cięcie na chwilę. Zostawię, no. O dobra, jestem. Właśnie fajnie gramy z Survivalem. Gdzie seria? No. Czekam sobie. On się załaduje. Dobra. Zrobię cięcie, aż jest. Dobra. Dobra, jestem, więc zaczynamy. Oczywiście zaraz wam pokażę, że wszystko jest popatrzane. Nawet przetrwanie normalne. Dobra, i tak. Zobaczmy. Może będzie wioska, spokojnie. Trzeba wejść do góry, może być. Ty, ale... A, dobra, czekaj. Dobra, wiecie. Popatrzmy, może tutaj będzie wioseczka. To zejdźmy i pójdziemy sobie zabić. Wiem sobie owie. Zabij się, wełna się przyda. Dobra, jest pierwszej wełny. Kolejna będzie. O, będziemy mieli znowu jabłko. No, tak, na razie sobie poszukajmy pierwsze wioski. Kurde, myślę, że zaraz to będzie. Może jeszcze mi się uda z bratem grać. Czy Wojtkiem? O, już mam na łóżeczko prawie, chyba. No już mam. Czy wełnę? Kurde, nie ma. O, jest wioska. No i myślałem, że nie ma. Może będzie kowal. Ile to jest procent, żeby były dwie te?
Dobra, idziemy. Może będą dwa kowale. Chociaż jeden. Dobra, patrzymy sobie. Sui. Może jeszcze dotrzymam shadery. Shadery jak mi się uda. O, jest kowal. Zobaczmy, co tu będzie. Dobra. Nie no. <laughs> Na początek. Dobra, zbieramy sobie wszystko jeszcze na początek. Więc sadzonka, bo drzewa się sprzedają. Jeszcze na początek. Dobra. Dobra, kolejny kowal XD. Ciekawe, co tu będzie. Może więcej żelazo? Nie wiem. Złoto, tak? I to jest jeszcze 5. Dwa miecze i to? Czekajcie, idziemy sobie. Pierwsze co, to są... Co ja możemy z domku wziąć te wszystkie rzeczy, bo kowala nie będziemy zabijać. Akurat możemy sobie zająć, wiecie gdzie? To będzie w sumie prawdziwe życie. Nikogo to nie widzę. Weźmy sobie to łóżeczko. Oczywiście łóżeczko. Jeszcze będą shadery, na razie nie ma, ale mogą, będą w sumie. Dobra. Zaraz pójdziemy sobie do kopalni, zrobię cięcia, aż zdobędę jakieś dobre rzeczy. Dobra, położymy. Idziemy sobie kopać z tego, z domu. Przydają się deski na crafting.
Poczekajcie, widzowie. Dobra, jestem, widzowie. W kolejnym w sumie odcinku będą shadery. Teraz pójdziemy do kopalni, może jakieś żelazo. Tak, pierwsze zrobimy deski. Zrobimy sobie jeden crafting. Dobra, zrobię cięcie, jak wrócę z kopalni. Dobra, widzowie. Siemano, widzowie, ja się wróciłem z kopalni zupy. 9 diaksów CS zrobiłem, bo żelazo znalazłem. I 5 żelaza. Właśnie wracam, bo się staje ten, a ja wracam. Takie przygody, bo będę oświetlał wioskę. Tak, jak zrobię, wrócę to w sumie zaraz koniec filmu. Ja sobie do domu. Jeszcze sobie zrobimy tarczę. Przy okazji jeszcze sobie zrobimy to. Można zrobić. Dobra, a zrobimy jeszcze. Pyk, wykorzystajmy wszystko. Tak to skończyliśmy już na diamentowych itemsach. Jeszcze 4 diaksy. No. Dobra, i jeszcze zrobimy sobie portalczyk w sumie. No. Dobra. Ja się będę z wami żegnał, więc pa!